Ale z punktu widzenia przewodnika, przepraszam panie prezydencie, toalety znowu wrócą. Yy, może nie bezpośrednio do pana, ale słuchajcie, jak my się czujemy jako przewodnicy. Witamy turystów, witamy w naszym pięknym Białymstoku. Tak jak Ania wspomniała, bardzo często wracają do nas organizatorzy, którym się spodobało, którym się impreza udała. I na przykład mam organizatora, którego oprowadzałam pięć lat temu. Wchodziłam do pałacu, normalnie oprowadzałam westybul, aula, kaplica, były toalety. Patrzono na nas jak na bandytów, no bo jak to tak dać wysikać się pięćdziesięciu osobom? pięćdziesiąt osób, czterdzieści osób to jest normalny autokar. I ten organizator przyjeżdża do nas rok temu, przyjeżdża w tym roku i my tego jednego tojtoja mamy. Bardzo często obsługujemy niepełnosprawnych fizycznie, intelektualnie, którzy mają też opiekunów, muszą wejść do toalety z osobą wspomagającą. Nie da się w tojtoju. Teraz pytanie, jak się sprawdzi ta toaleta przy Legionowej. Jeszcze nie miałam okazji, aczkolwiek nie, jakieś trzy tygodnie temu miałam wycieczkę, która mnie zapytała o dwie rzeczy. Czy możemy pojechać do Plutycz, do rolników z Podlasia i czy możemy zobaczyć toaletę, skorzystać z toalety, o której w T V N mówili. Więc zgadnijcie, który z punktów programu zrealizowałam. Plutycze. Było to nocą, ale się dało. Toalety niestety nie. W tym roku osobiście z opery. Opera jest zarządzana przez Urząd Marszałkowski, bo pan ochroniarz powiedział, że nie jest to moje prywatne o, mieszkanie, że nie powinnam, mogę sobie do mieszkania wprowadzić te pięćdziesiąt osób, które wprowadziłam do opery na toalety. Nie zostawiłam tego tak, dzwoniłam do opery, do osób, które zarządzają operą, przeprosiły, ale podejrzewam, że z takim traktowaniem nie byłam jedyną osobą. Opera jest piękna, budzi zainteresowanie, naprawdę można by było tam normalnie wchodzić z turystami, po ludzku skorzystać. Przepraszam, zacytuję mojego świętej pamięci tatę, będzie brutalnie, dosadnie, ale mi się wydaje, że to będzie podsumowanie toalet. Śmierci i sraczki nie powstrzymamy. I naprawdę czasami jak wysiada mi grupa, ja już nawet do galerii jeździłam, albo jak grupa dojeżdżała, pytają, a gdzie możemy skorzystać z toalet? Mówię, no stacje paliw na dojeździe, jak jadą ósemką, jeszcze mają mopy, pół biedy. Ale jak jadą od innych kierunków, nie mają gdzie skorzystać. Więc jak jadą dziewiętnastką, mówię, Galerię Białą macie, możecie skorzystać. I w tym roku dwa razy miałam taką sytuację. Białystok się podoba. Białystok budzi zainteresowanie, yy, wracają klienci, ale my nie możemy ich zniechęcać banalnymi sprawami przyziemnymi. I jeszcze jedna, szlak żydowski. Panie prezydencie, chciałabym korzystać z cmentarza żydowskiego. Ale jak to zrobić? Tak, dziękuję.
Ale na wschodnim boku.
Znaczy,
Dwa wątki. To wątek toalety to może już zamknijmy, chociaż faktem jest, że jest cały czas jeszcze zamknięta, bo... Ale od razu mówię, ja też za to nie odpowiadam paradoksalnie, za tą inwestycję, no ale są problemy natury technicznej. Mam nadzieję, że uda się je rozwiązać. A tak, a tak by się wydawało, że taki banalny temat. To bynajmniej wcale nie jest banalny, bo naprawdę toalety ogólnodostępne w centrum są jak najbardziej potrzebne.